No cześć i czołem. Cóż mogę powiedzieć? Odcinek za 25 zł. Sprawdzimy, co wróci, co odda. Mamy pensję z numerem 27, to z tego, z maszyny. Krzyżówkę z numerem 87 i mega linię męczymy, męczymy. Po prostu będziemy drapać tym razem numer 15. Zobaczymy, czy 15 coś da, ale linię sobie zostawimy oczywiście na koniec. Weźmiemy sobie od najmniejszej, czyli od pensji. I co? Drapu, drapu. Gdzie to jest? Tu jest. 16 i 34. Premiera była w dechę. 31, 18, 6, napis, 12 i 7. I była w dechę, ale tu już nie ma nic. Na razie nie ma nic. Krzyżówka. No. Ładna ta krzyżówka się ostatnio spisała. Zobaczymy, jak pójdzie teraz. J, D, J i D. Baobaba, ja przeczytam Bobas. D. Nie ma? Nie, jest tu. Eminencja. G, L. L. Atlas. Alba. Togo. Dobra, lecimy dalej. F, A. O, pięknie, że dali A. Zobaczymy, co to da. Ada. Atlas. Alba. O, jeszcze tu. Tu. I ładnie. Ofiara. Czyli mamy O, F. Więcej było po tej stronie niż po tej A. Lecimy dalej. N i B. B. N. Mamy pierwszy Alba. N. I nadal deszcz. Mówią, że już koniec, już nie będzie pięknej jesieni. Będzie tylko i wyłącznie zimno. KM. No, w końcu ma iść ta zima, nie? K. M. Powiem Wam tak, ja Wam bardzo dziękuję, że tak piszecie o tym, że kupujecie te regionalne, wiecie, o jaką akcję chodziło, o której wspominałam. To jest fajne naprawdę, bo serio. CS. Fajnie, że właściciel nie wziął i nie zwolnił tych ludzi. S. Także mnie się to podoba.
A my możemy pomóc. Każdy, kto pomaga, szacunek, naprawdę. Kto na ile sobie może pozwolić oczywiście. Dobra. Szukamy dalej dwóch. H. E. Epir. Tu Ernest. Tu. Aha. Czekajcie. Nie widzę. P. U. Udo się. No jakby było T, to zdecydowanie tak. P, U. Czy nawet I już bardzo ładnie by zagrało. Mamy Z. Z, Z, Z. I ostatnie, decydujące. Ale tyle. TBA. Nie, no nie powiem wam, że nie spodziewałam się, że dadzą X. Naprawdę. Naprawdę. No ale okej. No, <laughs> także tyle. Przegrana. Dobra, megalinie z 15. Lecimy w tą stronę. Tęcza, popcorn. Jeden pan brał linię i mówi tak. On brał chyba szóstkę i miał po tej stronie i mówi, o, tu już przegrana, bo tylko te, które są po tej stronie, to one są zwycięskie, te linie, nie? Nie wiem, nigdy na to nie zwracam uwagi. Tęcza, popcorn. Ale jakby tak było, to oznaczałoby, że te linie są wygrane. Fajnie by było. <laughs> Tęcza, popcorn. Szukamy dalej. Motyl winogrono. Motyl winogrono. Motyl. Winogrono. Ja tam uważam, że jak mają oddać, to i tak oddadzą. Fajnie, żeby tak naprawdę nawet w takich zdrapkach zwroty też były. I motyl. Naprawdę fajnie by było. Flaming wiśnie. Flaming.
Co tam opuszczę, to później znajdę. Wiśnie flaming. Opowiem Wam, że jeszcze był pan z podlaskimi specjałami. O, jakie dobre. Te kiełbasa, te boczki, to wszystko. Ojejku, jak mi się aż mi się przypomina moja wioska i tam wszystko dobre, domowe takie, żółw i szminka. Pycha. Pycha. Ja akurat jestem od jedzenia, no takich dobrych rzeczy. No jakby na to nie patrzeć, no kto by nie chciał zjeść? Chyba że ktoś po prostu, flaming znalazłam, chyba że ktoś po prostu nie je, ale jak ktoś je, to naprawdę, oj. Aż ślinka cieknie. Lecimy dalej. Łódź, prezent. Prezent. Łódź. Sakwa Biedroń. Jak słyszycie huki, no przepraszam bardzo. Ale to tak jak u Madzi wiecznie robią remont. Tak tutaj wiecznie jest huk i strzelanie drzwiami. Sakwa, sakwa, sakwa. Gdzieś te biedronie jeszcze były. A jednak. Zegar moneta. Zegar niewidziany. Moneta jest. Zegar, zegar, moneta. I tu monety. Serio fajnie by było, jakby oddało. No to zobaczymy. O. Pierścień auto. Pierścionek, auto. I tu, i tu. Tu pierścionek. Gdzie to jest? Chyba tyle. Wiecie, ktoś mi tam pisał, żeby wyciszać, nie? Jak są takie strzelania. No, podkowa, diament. Nie ma tego ani tego. Dzwon, ananas. Tylko dzwon jest. Powiem wam, że to jest nierealne. To jest po prostu nierealne wyciszać. Pierścień.
Dzwon. Dzwon. Naszyjnik, pióro. Kurczaki, kończą nam się te symbole. Naszyjnik, naszyjnik. Mam nadzieję, że naprawdę coś tu trafimy. Że nie będzie kolejny na pusto. Pióro. O, naszyjnik jeszcze. To jeszcze gwiazda by się przydała. Tak gderam do tej zdrapki. <laughs> Żeby nie było, że do was. Do zdrapki gderam. Naszyjnik. To dajcie jeszcze troszkę słońca. Pióro. Kokos foto. Foto jest tu. Foto. Kokos, kokos, kokos. Nie widziałam. Może gdzieś jest. Kokos. Foto. Kokos. No to lecimy. Kłódka, korona. Ostatnie cztery symbole. Kłódka, korona, korona, korona. Tu korona, tu kłódka, korona, kłódka. Ojej, oj, poblokowali nam bardzo dużo. Klapki, klapki. I tu, i tu. No, klapki. Chyba trzeba będzie na chwilę jakoś tak odstąpić od tych linii. Co nam poblokowali? Czym poblokowali? Co mogą dać? No chciałabym, żeby jakąś piłkę chociaż rzucili, chociaż za dużo. Albo kluczem, albo liściem, a rzucili lodami. Tak. Czyli już całkiem poblokowali. Mhm. No. No, dobra, a w bonusie świnia nam podłożyli. Mi podłożyli raczej, nie? Czyli co? Strategia, że po tej stronie są wygrywające, nie, no nie działa. Absolutnie. Liści by było za dużo, arbuz, arbuz, to się wszystko powtarza. Piłka, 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 gwiazda. No.
Klucz. No klucze też się powtarzają, bo były dwa. Dobra, czy w ogóle czy jest sens podsumowywać? No ja wiem, że to nie jest jakoś dużo i tak dalej, jeżeli chodzi o zdrapki, o odcinek. Jednak tam skręca lekko. Dlatego ja Wam bardzo dziękuję, że jesteście, że subskrybujecie, komentujecie, polubiacie, bo nam to pomaga tak naprawdę. Nawet jeżeli tutaj nie ma, to jest też pewien sposób satysfakcji, bo z tego nie ma kokosów, jakby się kręcimy, ale jest satysfakcja, że ktoś chce to oglądać i że ktoś polubia i naprawdę subskrybuje i dodaje komentarz. Poświęca czas na to, żeby pooglądać, a jeżeli jeszcze ktoś poświęci czas, żeby zobaczyć reklamę w całości, to dla nas jest to jeszcze lepiej, nie? Dlatego ja Wam bardzo dziękuję w imieniu swoim własnym i wszystkich innych, którzy drapią i kręcą to na odcinki. Bardzo Wam za to dziękuję i pozdrawiam Was serdecznie. Dzielcie się tym, ile tam drapiecie. Chociażby najmniejsza pensja za 2 zł i Wam zwraca, to piszcie śmiało. Gratuluję wszystkim, którzy wydrapali więcej, jak najwięcej. I co? I do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że będzie lepiej. Dadzą zwroty, będzie pełniej. Trzymajcie się. Pa!